Pierwsza Księga Mojżeszowa, pierwszy rozdział i pierwszy wiersz. Czytamy tutaj, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. I w następnych wierszach mamy krótki opis tego, jak wyglądało to pierwsze stworzenie i co się na samym początku wydarzyło. Czytamy, że ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią. Niektórzy, czytając te słowa, dochodzą do wniosku, że Bóg nie mógł stworzyć nieba i ziemi, właściwie ziemi, tak? Bo o niebie tutaj nie czytamy, żeby tam był jakiś nieporządek, jakiś chaos, pustkowie, ale o ziemi. Niektórzy mówią, niemożliwe, żeby Bóg stworzył ziemię w takim stanie. Pustki, chaosu i ciemności, która była nad otchłanią. I twierdzą, że między pierwszym a drugim wierszem jest jakieś nieopisane wydarzenie. Coś się musiało wydarzyć. Coś, co spowodowało, że ziemia stała się pustkowiem i chaosem. Ja powiem szczerze, jestem bardzo ostrożny z takimi domniemaniami. To jest ciekawe przyjrzeć się różnym pomysłom, teoriom, ale myślę, że bezpiecznie jest pozostawić je w sferze domysłów i teorii, nie wczytywać ich jako pewnik. Niektórzy twierdzą, że tutaj między pierwszym a drugim wierszem nastąpił upadek szatana, że to jego upadek wniósł na ziemię chaos i pustkowie. Niektórzy tam doczytują się jakichś przedludzkich cywilizacji, które rzekomo istniały na ziemi i zostały zniszczone i skutkiem ich zniszczenia było pustkowie i chaos. Różne rzeczy tutaj ludzie widzą między tymi dwoma wierszami, chociaż tam nic nie ma. Więc tak jak mówię, moim zdaniem bezpiecznie jest pozostać przy tym, co jest wyraźnie napisane i trzymać się tego, co Bóg nam objawił, a te inne nasze pomysły, domysły zostawić w tej sferze.
Przykre jest, kiedy ludzie nauczają ich tak, jakby to były pewniki. To tak jak w świecie zarzucamy ateistom, że nauczają teorii ewolucji tak, jakby była prawdą, jakby była czymś dowiedzionym, czym nie jest, jest tylko teorią, którą ludzie z braku innej promują i przedstawiają jako pewnik. Podobnie niektórzy chrześcijanie mają swoje teorie, nie mogą się pogodzić z tym, żeby Pan Bóg coś takiego stworzył i tworzą swoje wyobrażenia i wczytują je. Ale Bóg czyni to, co chce. I ja nie mam problemu z tym, że Pan Bóg uczynił ziemię w takim stanie, żeby coś zobrazować, żeby coś przedstawić, żeby utworzyć pewien porządek, który zamierzał dla rasy ludzkiej. Czytamy, że w tym stanie pustki, chaosu, ciemności Bóg wypowiada pierwsze słowa. Niech stanie się światłość. I stała się światłość. Bóg wypowiada pierwsze słowa w obliczu panującej ciemności i totalnie zmienia się rzeczywistość. Zauważcie, że o stworzeniu słońca, księżyca czytamy dopiero w 14 wierszu, dużo później. Tutaj nie ma jeszcze słońca, ale na słowo Boga pojawia się światłość. Niektórzy mówią, coś tutaj jest nie gra, nie? Najpierw przecież trzeba było stworzyć słońce i wtedy mamy światłość. Pytanie, czy słońce jest jedynym źródłem światła? Wczoraj oglądałem fragment takiego przyrodniczego filmu, który pokazywał stworzenia w głębokości mórz. Na kilku kilometrach pod wodą, gdzie nie ma ani promyka słonecznego światła, gdzie jest totalna ciemność. Ale tam też jest światło. Tam żyją stworzenia, które przynajmniej na chwilę rozbłyskają światłością w ciemności. I tam Bóg uczynił stworzenia, które w tej ogromnej ciemności świecą bez słońca, które nigdy nie wypływają na powierzchnię. Żyją tam w głębinach mórz. I tam jest światło, mimo że nie ma słońca. A więc widzimy, że niekoniecznie musiało najpierw powstać słońce, żeby było światło na ziemi.
Cóż to było? Była światłość. Nie wiemy, jakiego rodzaju była to światłość, ale ewidentnie Bóg stworzył światłość. I czytamy w 4. wierszu, że Bóg stwierdził, że ta światłość była dobra. I oddzielił Bóg światłość od ciemności. I dalej czytając przez Słowo Boże, widzimy nieustannie rozdźwięk, czy różnicę, czy odmienność światłości i ciemności. I tak jest aż do samego końca, gdzie Bóg rozprawia się z wszelką ciemnością i w nowym stworzeniu jest już tylko światłość. W Księdze Objawienia w 21 rozdziale i 22 wierszu czytamy o tym, co ma miejsce na nowej ziemi, która jest połączona z nowym niebem. Ludzie mówią, że chcą iść do nieba. I dobrze mówią. Biblia mówi, że niebo jest naszą ojczyzną wierzących. A jednocześnie, kiedy czytamy o tym, co mówi Księga Objawienia, to widzimy, że niebo zstępuje na nową ziemię. I ta nowa ziemia staje się miejscem przebywania Boga. To miejsce, gdzie Boży tron i Boża obecność zastępuje Boży tron i Bożą obecność w niebiosach. Czytamy tutaj, że w tym nowym mieście, na tej nowej ziemi nie ma świątyni. Ale jest świątynia. Nie ma takiej świątyni, jaka wcześniej bywała na tej ziemi. Sam Bóg jest świątynią. Zobaczcie, 22 wiersz. Lecz świątyni w nim nie widziałem, albowiem Pan, Bóg Wszechmogący, jest Jego świątynią oraz baranek. Nie ma tam świątyni widzialnej, ale jest tam świątynia, sam Bóg Wszechmogący oraz baranek. To jest świątynia. To jest miejsce Boga między ludźmi.
Miasto, czytamy, nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły. Oświetla je bowiem chwała Boga. To jest światło. Chwała Boga. A lampą jego jest baranek. Jest jedna świątynia i jedno źródło światła. Bóg i baranek. Tych dwoje odrębnych, a jednocześnie jedno. Będące źródłem światła, będące lampą nowego Jeruzalem, nowego stworzenia. O tych rzeczach marzyli i prorokowali już nasi bracia w Starym Przymierzu. Izajasz w 60 rozdziale mówi: światłością w dzień nie będzie ci już słońce, a blask księżyca nie będzie ci już świecił, lecz Jahwe będzie twoją wieczną światłością, a twój Bóg twoją chlubą. Twoje słońce już nie będzie zachodziło, a twój księżyc znikał, gdyż Jahwe będzie twoją wieczną światłością i skończą się dni twojej żałoby. O jakiej światłości jest tutaj mowa? O jakiej światłości mówi Mojżesz na początku? O jakiej światłości mówi Jan na końcu? Z jednej strony wydaje się, że mówią o pewnej fizycznej światłości, takiej światłości, która wnika w ten wszechświat i daje światło temu, co tam istnieje. Na początku oczywiście była tylko ziemia w swoim bezładzie, a później, kiedy Bóg zaczął stwarzać kolejne rzeczy, to one wszystkie korzystały z tej światłości. Na końcu mamy nową ziemię i tam też jest chwała Boża i światłość, która dociera do nowych ludzi, którzy żyją na nowej ziemi. A jednocześnie, czytając te słowa, mamy wrażenie, że jest tutaj coś więcej niż tylko fizyczna światłość. Kiedy mówimy o chwale Boga, to chociaż ona może jaśnieć jakąś fizyczną światłością, to mówimy o czymś, co budzi w człowieku podziw, zachwyt, uwielbienie.
Z jednej strony ze względu na swoje fizyczne właściwości, które są niezwykłe, zdumiewające, ale więcej, dlatego że towarzyszy im obecność niezwykłego Boga. Kiedy Biblia mówi o światłości, to przedstawia ją tak jak analogicznie do tej naturalnej, fizycznej światłości, która jest źródłem, czy może nie źródłem, ale jest niezbędna do życia. Pozwala nam widzieć, pozwala nam lepiej rozumieć otaczającą nas rzeczywistość. Oczywiście w ciemności jesteśmy w stanie różne rzeczy zrozumieć, zbadać, dotknąć, w jakiś sposób sobie wyobrazić. Są ludzie, którzy nie mają wzroku i funkcjonują i w pewien sposób widzą, ale nie tak jak ci, którzy mają oczy, które widzą. Dostrzegają barwy, odcienie barw, różnego rodzaju zjawiska odległe, których ludzie niewidomi nie są w stanie oglądać. My jesteśmy w stanie oglądać rzeczy na niebie, a nawet jeśli sięgniemy po lunety, to gdzieś tam daleko we wszechświecie. Światłość w Słowie Bożym przedstawia prawdę, rzeczywistość, którą człowiek może zobaczyć, zobaczyć umysłem, poznać sercem. Mówi o sprawiedliwości, mówi o szczęściu. To wszystko są obrazy, którymi Biblia się posługuje, czy raczej Biblia posługuje się światłem, światłością, aby przedstawić te rzeczy. Prawdę, sprawiedliwość, szczęścia, pełnię życia. Izajasz mówi: biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy zamieniają ciemność w światłość, a światłość w ciemność. Zamieniają gorycz w słodycz, a słodycz w gorycz. Niestety żyjemy w takim czasie, kiedy jest wielu takich. Żyjemy w czasie zamętu, żyjemy w czasie duchowej ciemności, w pośród której świeci Boża światłość. Ale niestety wielu ludzi w swoim stanie ducha i umysłu albo nie odróżniają, albo opacznie rozumieją. Co gorsza, Głoszą to, nauczają tego, przedstawiają rzeczywistość nie taką, jaka jest. Czytamy dalej w Bożym Słowie, że diabeł zaślepia umysły niewierzących, że on jest panem ciemności, który stara się trzymać ludzi w mrokach ciemności, niewiedzy, braku zrozumienia prawdy, rzeczywistości, doświadczenia życia. Biblia mówi, że ludzkość pogrążona jest w ciemności, a jednak w tej ciemności świeci Boża światłość. Ta światłość świeciła od samego początku, ale kiedy przyszedł Jezus Chrystus, ta światłość rozbłysła nad wszystkimi ludźmi. Izajasz, zapowiadając to 700 lat przed przyjściem, narodzeniem Pana Jezusa, mówi: lud, który chodzi w ciemności, ujrzy wielkie światło. Wielkie światło. Nad mieszkańcami krainy mroków zabłyśnie światłość. Jak rozumieli te słowa Żydzi, którzy słyszeli te słowa? O kim oni myśleli, gdy słyszeli o przyjściu światłości? Żydzi, kiedy mówili światłość, bardzo często myśleli Bóg, Jahwe. Psalmista w 27 psalmie mówi: Jahwe jest moją światłością i moim zbawieniem. W psalmie 119, w 105 wierszu psalmista mówi: Twoje słowo jest pochodnią moim nogom i światłością moim ścieżkom. Bóg i Jego słowo, Bóg i Jego przymioty, to jest doskonała światłość. Natomiast kiedy przechodzimy do Nowego Testamentu, Nowego Przymierza, to samo poselstwo w nim brzmi, a jednocześnie pojawia się nowa osoba. Chociaż poselstwo się nie zmienia, poselstwo jest to same. Jan w swoim pierwszym liście mówi: zwiastowanie to, które słyszeliśmy od Niego i które wam ogłaszamy, jest takie, że Bóg jest światłością, a w Nim nie ma żadnej ciemności. Podobnie Jakub w swoim liście w pierwszym rozdziale mówi: wszelki dobry datek i wszelki doskonały dar zstępuje z góry od Ojca światłości, U Niego nie ma żadnej przemiany, ani nawet chwilowego zaćmienia. Bóg jest światłością, doskonałą światłością. I tutaj, kiedy te słowa czytamy w Nowym Przymierzu, to widzimy Jego doskonałość, Jego sprawiedliwość, Jego czystość, w której nie ma żadnej zmiany, w której nie ma żadnego chwiania się, która jest zawsze doskonała, zawsze pełna. I Mateusz sięga po te fragmenty Starego Testamentu i mówi: lud pogrążony w mroku ujrzał wielką światłość. I tym, którzy siedzieli w krainie i cieniu śmierci, rozbłysła jasność. Podobnie Symeon w świątyni mówi: przez wielkie zmiłowanie naszego Boga, dzięki któremu nawiedzi nas światłość z wysokości. A może to nie Symeon, to chyba jeszcze Zachariasz. Nie sprawdziłem, kto miałem sprawdzić, ale w końcu nie zajrzałem. Ale tak patrzę, że to jest pierwszy rozdział, to Zachariasz chyba mówi te słowa. Zapowiada, kiedy dowiaduje się o przyjściu swego syna, zapowiada przyjście Bożego Syna. I mówi, dzięki któremu nawiedzi nas światłość z wysokości. I kiedy Jezus przychodzi, Jan mówi, w Nim było życie, a życie było światłością ludzi. Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. I później sam Jezus mówi: ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość życia. Ja jako światłość przyszedłem na świat, aby nie pozostał w ciemności nikt, kto wierzy we mnie. Psalmista mówi: w Twojej światłości oglądamy światłość. W Bożej światłości możemy zobaczyć prawdziwą światłość. W drugim liście do Koryntian apostoł Paweł mówi: Bóg, który rzekł, z ciemności niech światłość zaświeci, rozświecił nasze serca, aby zajaśniało poznanie chwały Boga, która jest na obliczu Chrystusa.
Jeśli chcemy doświadczyć i żyć w światłości, musimy spojrzeć na Chrystusa. Na Jego obliczu jest poznanie chwały Boga. Patrząc na Jezusa, widzimy chwałę Boga. Widzimy Jego światłość. Czytamy, że Bóg tego świata zaślepił umysły niewierzących, aby im nie świeciło światło Ewangelii o chwale Chrystusa, który jest obrazem Boga, jest doskonałym odzwierciedleniem Boga. Chwała Chrystusa, który jest obrazem Boga. Pan Jezus, będąc jeszcze na ziemi, mówił do swoich uczniów i do ludzi, którzy Go słuchali: wierzcie w światłość, póki światłość macie, abyście się stali synami światła. Bóg jest światłością. Pełnia światłości przyszła w Chrystusie. Jezus zaś mówi do nas, do swoich uczniów: wy jesteście światłością świata. Wy jesteście synami światłości, zrodzeni z tego cudownego Bożego światła. Apostoł Paweł w liście do Efezjan mówi: byliście bowiem niegdyś ciemnością. Tak. Wszyscy byliśmy niegdyś ciemnością. Ale teraz mówi, jesteście światłością w Panu. Postępujcie jako dzieci światłości. W pierwszym Tesaloniczan mówi: wy wszyscy bowiem synami światłości jesteście i synami dnia. Nie należymy do nocy, ani do ciemności. Piotr w swoim liście mówi: wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, abyście rozgłaszali cnoty tego, który was powołał z ciemności do cudownej, do cudownej swojej światłości. Kochani, jesteśmy tutaj, aby zbliżać się jeszcze bardziej do światłości. Aby Boża światłość przenikała nasze serca, nasze życie, nasze myśli, abyśmy nie byli ludźmi nocy i ciemności. Abyśmy nie żyli jak świat wokół nas, który nie zna Boga, ale byśmy żyli jako ci, których oczy zostały oświecone, którzy przez Jezusa Chrystusa zbliżyli się do Boga, który mieszka w światłości niedostępnej, którego nikt nie widział i widzieć nie może, a jednak w Jezusie Chrystusie możemy Go oglądać. Możemy oglądać chwałę Boga, która jest na obliczu Chrystusa. Przez Niego mamy przystęp do miejsca najświętszego, do samej obecności Boga. Bracia i siostry, jesteśmy tutaj w tak niereligijnym miejscu. Ale jeśli nasze serca oświecone przez Bożego Ducha, jeśli nasze duchowe oczy oświecone przez Bożego Ducha zwrócą się na Jezusa, możemy i dzisiaj doświadczać Bożej światłości, która nas przemienia, która nas napełnia i która czyni nas dziećmi światłości. Czyni nas światłością tego świata. Wielu ludzi zatrzymuje się na tym pierwszym kroku. Uwierzyłem w Jezusa i stałem się dzieckiem światłości. My się nie mamy nigdzie zatrzymywać. My mamy pielgrzymować, my mamy wędrować, my mamy biec, my mamy iść do przodu, bracia i siostry. Czytamy, że droga sprawiedliwego jest jak blask zorzy porannej, to znaczy maleńkie światełko. Pojawia się gdzieś na horyzoncie, która jaśnieje aż do białego dnia. To jest nasze, bracia, siostry, powołanie, byśmy jaśnieli jak Bóg jaśnieje. By nasze życie odzwierciedlało Jego chwałę, Jego wspaniałość, Jego cudowność, Jego sprawiedliwość, Jego pokój, Jego radość. To wszystko, co jest w tym obrazie światłości. W Jezusie Chrystusie otrzymaliśmy wszystko, czego potrzebujemy do życia i pobożności. Otrzymaliśmy w Jezusie Chrystusie wszystko, czego potrzebujemy, aby jaśnieć Bożym światłem. Nie tylko patrzeć i podziwiać Boże światło, ale być przepełnionymi Bożym światłem, żyć w Bożym świetle i jaśnieć w tym świecie Bożym światłem. Kochani bracia i siostry, powstańmy i módlmy się tak, jak psalmiści się modlili. Wznieś nad nami światło Twego oblicza. Ześlij światło i Twoją prawdę. Niech nas prowadzą. Niech nas wprowadzą na Twoją świętą górę i do Twoich przybytków. Kochany Ojcze, i dzisiaj radujemy się z tego, że zbliżamy się do Ciebie, Boga, na którego słowo w ciemności powstała światłość. Boga, przez którego słowo i nasze serca zostały rozświecone.
I my ujrzeliśmy wielką światłość, która zabłysła nad naszą ciemnością, rozproszyła mroki naszego niezrozumienia Ciebie, niepoznania Ciebie, ciemności zniewolenia i grzechu i nieprawości, w jakiej żyliśmy. Wielbimy Cię, Panie i Boże nasz, za Twoje wielkie miłosierdzie nad nami, za Twoje wyrwanie nas z ciemności i przeniesienie do Królestwa Światłości. Modlimy się, by i dzisiaj Twój Święty Duch mówił do naszych serc, by wprowadzał nas w większą światłość, aby było i w naszym życiu, i w naszym postępowaniu coraz więcej Twego światła, coraz więcej duchowego zrozumienia, coraz więcej pokoju, który przewyższa zrozumienie, coraz więcej uczynków sprawiedliwości, miłości. Panie, Ty sam jesteś źródłem tego wszystkiego. Potrzebujemy Ciebie, pragniemy Ciebie. Chcemy Cię dzisiaj uwielbiać, chcemy Ci dziękować, chcemy Cię wywyższać, wysławiać, a jednocześnie stoimy w wielkiej potrzebie, Panie, by to wszystko, co w Tobie podziwiamy, było i naszym udziałem w Jezusie Chrystusie. Prosimy, przemawiaj do naszych serc, objawiaj się nam, działaj w nas. Napełniaj nas Twoim życiem. Niechaj Twój Święty Duch działa w każdym z naszych serc. Prosimy przez imię Twego Syna, naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen.